Witam w kolejnym odcinku. Podejmujemy Bayern, także ciężary będą na pewno. I gramy takim składem na Bayern. Ustawiłem jeszcze taktykę na kontratak. Dlatego nie gra chory, bo potrzebuje kogoś szybkiego. A właśnie, może tu zmienię jeszcze. A nie, jest default, ok. Tak, niemożliwe. No jest default, lol. No to niech będzie default. No i lecimy z nimi, a może zobaczymy, jak jeszcze kogo nie mają. Czy jest się kogo bać? Bauman? Taki słaby i gra u nich? Jest czarny, pewnie szybki, może dlatego gra. I tu defensywę jakąś łaka dali? O co chodzi? No mają dużo dobrych zawodników ogólnie, mimo tego, że dali tych łaków, a to już się kończy, dobra. No mają dużo powyżej 80 na przykład, nie? Ale mają dwóch kasztanów w składzie. Tak mnie lekceważą i dają zagrać młodym. Myślą, że i tak wygrają. A najgorsze jest to, że pewnie mają rację.
Hello, everyone. You know, some footballers enjoy a rainy day. Not sure fans always feel that way, but an exciting match in prospect nonetheless.
No ale no nie poddamy się, walczymy, gramy.
I'm Derek Ray, and keeping me company here on the commentary gantry is Stuart Robson. And the focus is on the Bundesliga. Live action coming up. It's Kaiserslautern up against Bayern Munich.
Thanks, Derek. Well, both managers will be reminding their players of starting the game quickly, pinning the opposition back, playing the ball forward and regaining possession as quickly as possible. Hopefully, we get a really good game here.
Can he find the right pass? And he's made headway.
Ja się zamyśliłem totalnie, nie?
Putting his body on the line.
Ale farta mamy. Jeszcze póki co.
Hofmann. And they might forge ahead.
A dalej mamy farta.
Still could be dangerous.
Dalej mamy farta.
Oh, blocked it.
Pięknie.
Well, he can be such a magnetic player to watch, Leroy Sané. Stuart, what are you expecting from him in this match?
Defenders, Derek, hate playing against players with pace, and he's got plenty of pace to run in behind. He does it cleverly.
Chance here.
Aj.
Superb stop.
Szkoda. Zajebiste podanie Popo tam poszło.
Leroy Sané. Sané. Oh, this is looking promising. That is a very fine challenge in difficult circumstances. Teammates available.
No ale gówno.
But nothing comes of it. Good defending it was.
W tym momencie ten pokój jakoś nie tak biegł jak trzeba.
A delicious piece of skill. That's a good-looking ball.
Must take the lead here. Can they keep it out? Making sure nothing came of it.
Well, Bayern thought that was the moment they were going to edge in front, but what an excellent save it was from the keeper. He's just kept his team on level terms here.
Yes, they just have to make sure they stay defensively compact here. Oh, in with a chance.
Tak jest, ale zajebiście Juric.
In it goes! The goal for 1-0, and that changes the dynamic.
Po asyście Popowicza. Jedziemy z nimi. Teraz obrona Częstochowy.
Well, here's the replay. Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace. And when he gets onto it, he decides to go for power.
No i pięknie się zaczyna.
It's a really emphatic finish, which gives the keeper no chance.
Hofmann. They do pass the ball with authority. Now he must favour the cross. An alert piece of defending.
Nie ma faulu, zajebiście.
Tymoteusz Puchacz. He might be able to profit from the wide position. Must be! Oh, he's found the net!
Jest!
And that increases the advantage to 2.
Jedziemy, Bayern.
Just what they wanted and just what they deserve.
Nic nie mówię przy tych akcjach, bo nie chcę spierdolić i na razie działa, nie? Nie odzywam się, skupiam się na tym, żeby celnie podawać.
Well, here it is again. The through ball is absolutely inch perfect.
I dobrze strzelać i wychodzi.
And then the finish is fairly simple in the end. That's a good goal.
Gruda z asystą. Kolejną już.
So the ball rolling again. 2-0 the score.
Będzie miał, nie wiem, chyba ze 30, nie? Na koniec sezonu. Albo ponad nawet 30.
Right, just hearing the situation has changed in the Leverkusen game, and Alex Scott has the details.
Nawet nie wiem, ile teraz ma, ale ma od chuja. Tyle wiem.
It's a goal for Gladbach. It's now 1-0 with 30 minutes played.
Thanks as always, Alex.
Nie tak, no panie Gruda.
Oh, good-looking run. Can he open them up here? Can he get one back?
Uff, udało się.
Now the attack fizzled out.
Dawaj na drugą, do opoku.
Aaron Opoku. And threading it through.
To było jakby celowo, żeby nie było spalonego, bo myślałem, że wcześniej będziemy podawać i grałem tam na skrzydło, ale potem widziałem, że jest strasznie spalony, więc już żeby zrobić cokolwiek, to próbowałem jeszcze tam jakoś do popo, żeby to doleciało.
Oh, that's a solid piece of defending when it looked as though it might go wrong for them. Hofmann
O nie!
could get themselves back into it.
Angles it back. Well, plenty of power there, but in fairness, should have made the keeper work.
Bałem się tam karnego, bo leciałem tam kimś na wślizgu.
It's a substitution for Bayern. Opoku. This is looking threatening.
No nie, chciałem do Popo.
And dealt with that ball comfortably. Might be able to produce from this position. Oh, this is looking promising. Well, possibilities in the centre. Chance to finish. And that's an excellent piece of defending to thwart him.
Kurwa, zjebałeś to Popo.
The first half.
No ale dobra, ja się to wkurwiam, że zjebał, a jest 2-0. Nie zapominajmy o tym, ale trochę farta jest w defensywie. Zdziwię się, jak to się uda utrzymać czyste konto, ale postaram się.
So the ball is moving again, and you've got to say a below-par effort from Bayern in the first half. Will things be different in the second?
No kurde, było blisko.
Well, I'm hearing there's been a goal in the Leverkusen match. Alex Scott can fill us in.
Yeah, it's a goal for Leverkusen. They're back level.
Zajebiście.
It's 1-1 with 49 minutes played. They've been fast out of the blocks here in the second half, Derek.
Kurde, prawie się udało tam przejść.
Thanks for the update, Alex.
Dobrze kombinował Jurić.
Good use of advantage by the referee in Bayern's favour. Teammates available. And Bernardo Silva has it.
No nie.
Chance to get themselves back into it.
No i chuj. Jeszcze nadrobią.
A goal!
Dużo czasu.
And it's very much game on here.
Nie chcę wam spoilerować, ale czuję, że tu będzie jeszcze nie jedna bramka w tym meczu i to może być, że nie dla nas.
Well, back underway here, and Bayern are giving this a real go.
A na pewno nie wszystkie dla nas. Bardzo ryzykowne, bardzo bez sensu.
Using all his defensive acumen to cut it out.
W takim momencie meczu, dlaczego?
Well, they know they need to stop him. Bernardo Silva. Chance to equalise. Element of risk there, but he's won the ball.
Dawaj, Opoku, nie obsraj się tutaj. Na skrzydło tam.
Right, the situation has changed in the Stuttgart game.
O Jezu, spalony.
Let's get an update from Alex.
It's a goal for Leipzig.
Jak ty się popustawiasz?
The ball was pulled back from the goal line. He got over it well and was able to keep his shot down.
Może Kontecha trzeba będzie wpuścić zaraz.
It was a great goal. It's now 1-0 with 57 minutes played.
No i chuj.
Oh, hang on, Alex. Big chance here.
I remis. Zmiany trzeba zrobić, bo niedobrze to się robi, niestety. Tylko co tu zmienić? Może jednak dam tego Witka.
I tutaj zagramy... Dobra, chuj Klementem, niech będzie. Niech będzie. Nie, no nie zrobiłem <laughs> najważniejszej zmiany. Miałem zrobić tak, żeby grał ten. Kontech. O, w ten sposób. Dobra, to jednak Klement nie gra, sorry. Wolę Witka tutaj. No kurde, no nie mam w ogóle pytań, nie? Co ma lepszego od niego? Takie same ma long passy, a playstyle ma też te zajebiste do podań wszystkie. Nawet więcej. Jeszcze sobie zagra Klement, ale nie z Bayernem.
Magnificent stuff, and quite the comeback from 2 goals down. Well, it has taken a Herculean effort for them to get back to level pegging under these trying circumstances.
Dobra, nie jaraj się tam tym comebackiem, bo zaraz tu jeszcze my strzelimy. Ostatniego słowa nie powiedziałem. Jeszcze. A nie dał się obrócić tam, no.
Oh, they have the ball once more.
Dobrze.
Magnificent challenge to win it back.
Ale się udało na farcie.
And news of a goal at the Bayer Arena, but who has scored it? We're going to find out by joining Alex.
It's a goal for Gladbach. They've pulled one back with 65 minutes played.
Alex with the info as ever. Surely!
Ale zajebał power shota. Nie wiedziałem, czy się liczy.
To re-establish their advantage!
O z bliska, ale power shot był, nie?
Just look at the celebrations!
Sami widzieliście, jak zwolniło. Nawet trofeum zdobyłem.
Well, here's the replay, and just look at that power. That's almost unstoppable. That's a great strike.
Mówię, jak jest miejsce i ma wpaść, to zapierdolę. Też stąd. Dobrze, co? Kruta zajebał. No i lecimy z nimi.
Well, as Bayern get the ball moving again, how will they react?
No dobra, nie wybiegamy tutaj, wracamy się. Dobrze. Nie dać mu tu przejść.
Getting through fantastic work here just to keep possession. Zaccagni. 20 minutes to go in this one. Bayern pushing forward with options available. Oh, it comes to nothing in the end.
No i nic nie ma z tego.
Really should have made more of that. More live Bundesliga action coming up for you here on EA TV. It's Bayern against Union Berlin.
I like the look of that game. The atmosphere is always good inside that stadium, and two very good teams.
To już nie był power shot.
And a really good diving stop.
Nie chciałem szaleć nim.
A ja nie mam chorego nawet na ławce. Jak to wyszło, że nie mam chorego na ławce? Chciałem go wpuścić na tego właśnie różnego. Dobra, Popowicz będzie musiał strzelić.
Over it comes. And it's gone in!
I Popowicz strzela. Pięknie.
The team's separated by 2 goals now.
Zajebiście.
You cannot say they don't deserve it.
Well, here's another look at it. Certainly delivery into the box couldn't have been any better. And then what a great finish as well. Good connection with the ball, leaving the keeper with little chance.
No i Bayern jest w szoku. Jednak nasz stadion nie taki łatwy do zdobycia.
It's a great goal.
Ja też jestem w szoku, tak szczerze mówiąc. Myślałem, że dostaniemy w papę.
Pavlovic. Mendy. Well, it's a very attractive passing sequence. Well, trying to take their time, but not enough care on the ball. Options in the middle.
O, ale niedobrze.
Can he get one back? He can!
Kurwa mać, jeszcze zdążyli to strzelić. Tak, no nie, 10 minut zostało.
And who's to say there's not enough time for them to level matters? It would be quite the story. Puchacz. Okay, just hearing something important has happened in the Stuttgart game, and Alex Scott can provide us with all the details. Alex.
Yes, it's a goal for Stuttgart. They're back level. It's 1-1 with 80 minutes played.
Many thanks, Alex. Conte.
Well, not much time left now, and these supporters are doing everything they can to get their team over the finish line.
Dawaj, Kontek, szybki jesteś. Ej, faul to był.
What an atmosphere.
And Bayern will change personnel now. Well, straight into the meat of the... And what a magical save it was!
Popowicz, aj, miałby drugą brameczkę, no.
Another goal from this corner would in all likelihood secure victory.
Za mocno, za mocno. A może?
The clearance wasn't decisive. Well, for power, 10 out of 10.
Aj, niezły strzał.
For placement, maybe 8. They might not get too many more opportunities. Bayern have got to be positive.
Fauluj to, czy coś rób, kurwa, cokolwiek z tym, nie?
Oh, an incredible clearance. I must say, I didn't see that coming. Well, he's certainly not alone. A good and fair challenge.
No Jezu, zjechał mi palec, przysięgam, zjechał mi kurwa palec z gałki, nie? Wyjazd. Dobrze, <laughs> koniec.
And there goes the final whistle.
Wygraliśmy 4-3.
And the home fans are going to be happy about this outcome.
Trzy bramki stracone, ale...
Well, Derek, they didn't dominate the game by any means today, but overall they had the better of the chances and...
Uff, ale się udało wygrać. Co za mecz.
Po 8 strzałów. My więcej celnych. Ile dokładnie? My 7, oni 5. Ale co ciekawe, oni mieli dużo większe expected goals niż my. No, ciekawe staty. A Popowicz ma dwie bramki, no tak, a ja powiedziałem, że miałby drugą bramkę, a Popowicz ma dwie bramki. W ogóle jaki dzisiaj dzień Popowicza, 9-9 ocena, dwie bramki, dwie asysty. Gruda, bramka, dwie asysty. Wow. Ale dzisiaj taki trochę jugolski dzień bym powiedział. No jest Grudą oczywiście, a Gruda zawsze coś strzeli, bo Popowicz występ w ogóle jakiś kosmiczny. I jeszcze Juric brameczkę strzelił, nie? Zresztą po asyście Popowicza to akurat pamiętam. Muszę sobie obejrzeć jeszcze raz to, żeby to przeżyć jeszcze raz, bo zapomniałem już pierwsze bramki jak wpadały.
Oh, in with a chance.
Bo jestem oczywiście skuty.
In it goes! The goal for 1-0, and that changes the...
A tutaj Gruda zrobił wszystko. Tu znowu Gruda zrobił wszystko.
Must be! Oh, he's found the net, and that...
I tu Popowicz strzelił bramkę, to była jego pierwsza brameczka. Tutaj ich nie będziemy oglądać. Tu Popowicz kolejna asysta.
Surely! And a goal!
Ale Popo z Grudą sobie dzisiaj pograli. No i tu rożny, klasyk. Ale Popowiczem nie strzeliłem za wiele z rożnych.
Over it comes. And it's...
Dobra, to powiemy coś tam na tej konferencji pomeczowej. W strefie tak zwanej mieszanej.
Vielen Dank, dass Sie kurz rübergekommen sind, um uns ein paar Fragen zu beantworten.
No Popo w ogóle najlepszy występ chyba do tej pory. Gruda też ma, na maksa jest zadowolony i tak już tak mu nie rośnie.
Ich danke Ihnen.
No to teraz chcę zobaczyć tabelę. Tylko zobaczę wiadomości najpierw.
Ale w ogóle on nawet nie zagrał, nie? On i tak jest zadowolony, okej. Niech będzie. Jazda. Niech się tam trenuje na tego, żeby miał dobry sharpness. To jest gra, teraz gramy sobie z Bochum, więc powinniśmy to wygrać. A zobaczmy, jak to wygląda tabela, ale przesymuluję znowu kawałek, bo nie wszyscy jeszcze grali. No jedynie wysocy jak mam to kurwa bramkarz, no i ten jest dosyć, dosyć, dosyć i fajny ma potencjał. Mało overall, ale jest młody. Może do jakieś tam 68 dobije, jak będzie wychodził ze szkółki. Trzeba mu trening ustawić, bo ma zbalansowany. No tak będzie chyba najlepiej, no. Niech obronę szkoli. Akurat ma odbiory większe, to on nie musi ich trenować. Kto tu jeszcze ma balans? Dobra, ja to poustawiam sobie, to jest nudne do oglądania, więc nie będę tego nagrywał. Kończę odcinek, elo.